Witam Was serdecznie, widzowie mojego kanału. Tym razem zapraszam na spacer szlakami egzotycznego Krakowa. Pójdziemy dzisiaj szlakiem pomiędzy dwoma przystankami komunikacji miejskiej po bardzo ciekawych i nieznanych trasach. Zapraszam, autor wycieczki Marek Gruszecki. Dzisiejszą wycieczkę rozpoczynamy na przystanku autobusowym Łagiewniki przy ulicy Brożka, przy pętli tramwajowej Łagiewniki. Stąd rozpoczniemy wycieczkę po osiedlu Cegielniana. Przeszedłem przez skrzyżowanie przez ulicę Brożka w kierunku ulicy Zakopiańskiej. Tutaj na tym skrzyżowaniu mieści się duży supermarket, ostatnio wybudowany w miejsce parkingu. Market pod nazwą sieci handlowej niemieckiej Lidl. Alejka, chodniczek prowadzi mnie w kierunku ulicy Cegielnianej. Jak sama nazwa mówi, kiedyś tutaj była cegielnia. Ulica Cegielniana zabudowana jest niewysokimi domkami, otoczonymi zielenią, ogródkami. Bardzo spokojne osiedle.
Ulicy Cegielnianej będę skręcał przecznicę ulicy Junosza Szaniawskiego. Ulica Szaniawskiego zabudowana małymi willami. Bardzo dużo zieleni. Koło tutaj domów rosną dorodne świerki. Mogłyby rosnąć w dużym, dużym lesie. Przyszedłem ulicą Szaniawskiego. Podziwiam wspaniałe drzewa, zielone ogrody. Ulica Szaniawskiego idzie dalej, a tutaj mam skrzyżowanie i wąziutka ulica Lasek i pójdę tędy. Ulica Lasek jest bardzo ciekawa. W ogóle nie ma chodników. Jest jezdnia wyłożona kostką i chyba tylko mieści się jeden samochód. Ładne wille jednopiętrowe. I znowu piękne drzewo. Wysokie, o jak wysokie. Wyszedłem ulicy Lasek i dochodzę do ulicy Brożka, jezdni równoległej do głównej, gdzie jest duży ruch samochodowy. Idę dalej na wprost. Domy toną dosłownie w zieleni. I znowu zieleń duża, wysoka, prawie leśna. I znowu piękne drzewo. Ulica zakręca, a na zakręcie dziwny dom z wieżą, niby zamek. Dom z przybudówką, ogromną wieżą. Kiedyś mieścił się tu salon sukien ślubnych, a na razie żadnej wywieszki nie ma. Dziwny dom, niby zamek, a dalej ulica Brożka i zakład MPK, tramwaje. Drugą stronę idę, znowu piękna zieleń. Cicha, spokojna uliczka bez chodniku. Ulica, którą przyszedłem, przedłużenie Brożka, już za zakrętem zmieniła nazwę. Teraz nazywa się ulica Karola Bogdanowicza. Też dziwny dom z wieżą. Dziwny dom z wieżą. A dalej <clears throat> w prawo ulica Szaniawskiego.
I tędy pójdę. Tam majaczą wysokie bloki. Ulica Szaniawskiego okazuje się ślepa, zakaz jazdy. Możliwość wjazdu tylko dla pojazdów z identyfikatorem. Duży blok mieszkalny. Tutaj ślepa uliczka spełnia funkcję parkingu osiedlowego. <clears throat> Ulica dalej zamienia się w chodniczek. Tam też parkują samochody nieprzejezdne. Drugą stronę ulica zamienia się w ścieżkę. Chodniczek. Zobaczymy, gdzie ona pójdzie. Zagrodzone dla wjazdu, tylko dla pieszych. Ciekawe, gdzie mnie zaprowadzi. Ścieżka, chodnik w bok, plac zabaw. Znowu piękne drzewa. Szedłem tą alejką na tym placu w pawilonie usługi szewskie. Żywopłot zachęca do pójścia na chodniczek, który się zbliża do ulicy Brożka. Ulica Borsucza prowadząca w głąb osiedla i dochodzi do ulicy Brożka. Ważny węzeł lokalny skrzyżowanie. Ulicą Brożka jeżdżą tramwaje, autobusy, ważny węzeł. A oto chodniczek zbliża się do mostu. Tu widzimy rury ciepłownicze i barierkę przerzucone przez rzekę Wilgę. Za mostem w kierunku osiedla Ruczaj dzika zieleń nieuporządkowana, a przez most prowadzą dwie rury ciepłownicze. Wychodzą z ziemi i przechodzą przez most. Dostarczają ciepła do osiedla Cegielniana. Do rzeki Wilgi prowadzą schodki. Ciekawe, dla kogo to jest potrzebne. Zszedłem po tych schodkach, jestem nad rzeką Wilgą. Rzeka brudna, pewnie po opadach niesie muł.
A tak wygląda rurociąg przerzucony przez rzekę Wilgę. Podtrzymywany jest na linach taką wysoką konstrukcją. Idę z powrotem w kierunku osiedla Cegielnianego i skręcam w alejki spacerowe. Piękna alejka parkowa. Odpoczywa. Idę w dalszym ciągu alejką. Piękny park na obrzeżach osiedla. Z prawej strony mam chaszcze, gdzie płynie rzeka Wilga. Z lewej strony są domy bardzo wysokie, 10, a może 11-piętrowe. W bok odchodzi wydeptana ścieżka, idzie w kierunku rzeki. Przyszedłem tą ścieżką. Po drodze jest plac zabaw dla dzieci, piaskownica pomiędzy blokami. Plac zabaw dla dzieci. Za siatką boiska do koszykówki, uniwersalne, również bramki do piłki nożnej. Alejka wychodzi na ulicę Jezdnią. Zaraz sprawdzę, jaka to jest nazwa. Ta ulica nazywa się Borsucza. Dobre miejsce do spaceru z dziećmi. Rośliny dosłownie zwisają. A w bok odchodzi ścieżynka do małych domków. W perspektywie duże bloki. A tutaj prowadzi się remont albo modernizację domu. Byłem ulicą Borsuczą do alejki spacerowej położonej wzdłuż rzeki Wilgi. Tutaj tylko pieszo, rowerami, hulajnogami. Miejsce do odpoczynku. Tutaj mała grupa przedszkolna. Tam się do mostku na rzece Wildze, tylko do ruchu pieszego. Widok z mostu przez balustradę. Ciemno, woda. Gołębie dokarmiane przez panie życzliwe.
Bywają nawet kaczki. Wracam z powrotem na alejkę w kierunku osiedla Cegielniana. Niedaleko stoi plansza z mapką Parku Rzecznego Wilgi. Płynie sobie Wilga za kosami. Błyszczy się w słońcu swoim żółtawym kolorem. Od ścieżki spacerowej odchodzi w bok. Wybrukowana alejka w kierunku domu. Idę tamtędy. Lista aleja tylko dla ruchu pieszego. Zobaczymy, gdzie nas doprowadzi. Dojście do budynku w zielonym żywopłocie. Budynek bardzo wysoki. Szeroka, brukowana aleja idzie dalej do parkingu, a tu w prawo prowadzi nas do domu, a dalej do kościoła. Jestem przy ulicy Odrzańskiej, gdzieś zabudowania kościelne, przygotowane śmieci wielkogabarytowe, blok olbrzymi, ale ładnie otoczony zielenią. Wejście na teren kościelny, pierwsza bramka, ciekawe okienko. Jestem wewnątrz kościoła na osiedlu Cegielnianym. A oto główne wejście do kościoła, bardzo nowocześne. A oto na ścianie kościoła akt poświęcenia kościoła pod wezwaniem Matki Bożej Saletyńskiej w Krakowie, podpisany przez arcybiskupa Dziwisza. Otoczonego zielenią. Przed kościołem rzeźba, twarz zakryta dłońmi, postać kobieta, pewnie to Matka Boska Saletyńska. Rozmawia z dziećmi.
Trzeci posąg. Dzieci rozmawiają z Matką Boską. Twarz ukryta w dłoniach i płacze. Kościół otoczony jest parkanem zielonym. Kościół pod wezwaniem Matki Bożej Salety. A oto parkan idzie w drugą stronę. Jestem przy skrzyżowaniu. W lewo ulica Odrzańska, a tutaj ulica Cegielniana, na której byłem poprzednio. Kościół, w którym byłem niedawno, Matki Boskiej, przy ulicy Ceglanej, a oto w bok ulica Ciesielska. Kościół ładnie położony pomiędzy blokami. Przyszedłem ulicą Cegielnianą, a w bok ulica Deotymy. W drugą stronę w bok ulica Dowilgi, gdzie wbudowane nowe osiedle. Od ulicy Dowilgi prowadzą schody w dół do pawilonu Tania Odzież. Ulica zakręca, małe domki i dojdziemy do ulicy Zakopiańskiej. Dalej przejście zabronione, ponieważ robi się remont drogi, trasę Pychowicką. Dojście do Zakopiańskiej przez ulicę Dowilgi, Hoffmanowej, Ciesielską. Skręcam w ulicę Hoffmanowej. Idę dalej ulicą Hoffmanowej. Od ulicy Hoffmanowej prowadzi w bok ulica Ciesielska. Tu jest w kierunku kościoła, w drugą stronę Ciesielska w kierunku ulicy Zakopiańskiej. Tam idę, aby zakończyć wycieczkę. Jeszcze raz spoglądam. Ulica Hoffmanowej, ulica Ciesielska, dalej wysokie bloki i mieszanina małych domków i wysokich bloków. Ulica Ciesielska, skąd przyszedłem. Małe, niewysokie domki. A tu będzie wyjście do ulicy Zakopiańskiej, do tramwaju i autobusu. Ulica Ciesielska przechodzi w drogę gruntową na parking przy domowy.
Dzisiejszą wycieczkę kończymy na przystanku MPK pod nazwą Łagiewniki ZUS przy ulicy Zakopiańskiej.